Siedem lat doświadczenia diety keto na własnym organizmie doprowadziło właśnie do tego momentu, właśnie do tego filmu. Dieta keto po mojemu. Zapraszam ja oraz moje żyły na brzuchu. Witam Cię serdecznie, ja nazywam się Rafał Kocur i od siedmiu lat jestem na diecie keto. Amatorsko testuję ją na swoim organizmie i dobrze mi to wychodzi. Dlaczego? Bo na keto wyleczyłem stany zapalne, świetnie realizuję się jako sportowiec amator, mam pełno energii, nie mam pieprzonych kros, które prześladowały mnie całe życie, schudłem na stałe, ograniczyłem swoje kontuzje, wyleczyłem astmę i mam po prostu więcej czasu dla siebie, bo w sumie gotuję tylko dwa posiłki dziennie. Zanim zaproszę Cię jednak do świata ketozy po mojemu, to chciałbym Ci przedstawić pięć takich fundamentów, filarów, którymi się kieruję, gdy układam sobie dietę. Zapraszam. Spieprzać mi stąd. I co? I zaczniemy od pierwszego. Punkt pierwszy, przeszłość plus nauka, czyli o co chodzi? Nie traktuję swojej diety keto jako coś takiego, o Jezu, tylko ja znam wiedzę, bo tam jest taka książka nieprzetłumaczona jeszcze z hebrajskiego, ale ja tam wiem, że to jest, to jest taka prawda, no bo tam człowiek pisał i tam ludzie wskrzeszali się na tej diecie. Big Pharma to wszystko, specjalnie nam dali te wysokie węgle, żebyśmy umarli, żebyśmy kupowali. Nie, <laughs> nie o to chodzi, ale też nie koncentruję się na tym, że tylko dowody, dowody mi daj, bo <laughs> dzisiaj też jest takie stanowisko oczywiście. Nie masz dowodów? Dowody mi daj, jak na policji normalnie, nie? Nie ma badań? Nie wydarzyło się. No to też takie jest głupie podejście. Antropologią posługuję się, żeby zbadać przeszłość oczywiście naszych przodków, pogrzebać w ich kościach, oczywiście nie dosłownie, <laughs> ale powróżyć troszeczkę z tych kości, co oni tam jedli, co mówią badania odnośnie ich kości, ich kośćców, czy były silniejsze niż te, które teraz wygrzebujemy, czy były słabsze. Natomiast współczesną nauką, którą jest na przykład epigenetyka i której uwielbiam używać w kontekście diety keto, jest to, żeby sprawdzić, jaki tutaj elemencik jeszcze można poprawić w tej naszej diecie, co tutaj, który gen przestawić tak, żeby lepiej działał, żeby był zdrowszy człowiek, nie? Jedna i druga gałąź ma tak naprawdę bardzo dużo dla nas do zaoferowania, jeśli chodzi o kontekst dietetyczny, żywieniowy, no bo wystarczy spojrzeć na Masajów, na Eskimosów, no im tam pykło coś, no nie, no byli praktycznie cały czas w ketozie i żyli bardzo długo, dopóki ich cywilizacja nie dopadła, nie? Tradycyjne pożywienie występujące w różnych kulturach jest dla nas po prostu najlepsze. Najdłużej żyjące ludy jadły swoje tradycyjne pożywienie do tego, do czego były przyzwyczajone przez lata, mieszkając na określonym terenie. No ale z drugiej strony nie mieli aż tylu toksyn, nie mieli takiego gówna, które teraz wisi u nas w powietrzu, po prostu, że oddychamy i się trujemy. Stąd no nie możemy żyć tak samo jak oni, nie stosując nowych zdobyczy nauki, takich jak właśnie e, wiedza o antyoksydantach, dokładanie cegiełek zdrowotnych do naszej diety. Polacy mieszkający nad Bałtykiem też mamy określone przyzwyczajenia. Nasze mitochondria ciągnie do troszeczkę innego jedzenia niż na przykład Japończyków. I tak jak na przykład Japończykom niepotrzebne jest tłuste jedzenie w nadmiarze, tak nam niepotrzebne jest ich jedzenie, no bo lepiej sobie funkcjonujemy na czymś innym. I spójrz na przykład na naszych dziadków, którzy jedli, no co jedli, co się jadło na wsiach, co się jadło w mieście dawniej, no masło, jaja, śmietanę, mięso, tłuste rzeczy z cholesterolem, a ludzie żyli, na przykład <laughs> ojciec mojego dziadka kompletnie nie wiedział, co to jest zawał, udar i inne gówna, których tak naprawdę jest coraz więcej, odkąd jesteśmy na diecie tradycyjnej, tej bardzo wysokowęglowej i co najgorsze, w ogóle się jeszcze nie ruszamy na tej diecie. Więc nie wybierałbym jednego czy drugiego, A oba właśnie naraz. I to jest najlepsze rozwiązanie, jak dla mnie. Punkt B. Cykliczność diety. Odkąd pamiętam, Ziemia krąży wokół Słońca, chociaż niektórzy mówią, że jest płaska, ale to dobra, to grubszy temat. Co nam to daje? Dzień i noc. Tutaj w tej części świata daje nam na przykład zimę, lato. Cykliczność jest wszędzie. Dlaczego tego nie zastosować w takim razie do diety? Tym bardziej, że cykliczność diety zawsze zachodziła i to było normalne, naturalne zachowanie, że jak na przykład przychodziła zima, o kurde, zasypało mi grządki, to co ja teraz zechlam? Zapomniałem sobie ukisić, o kurde, no to dobra, idę po mięso. Przyszło lato, o jak fajnie, owocki jagodowe, to sobie zjem, pozbieram se z lasu i zjem. Zawsze była cykliczność, więc takie fluktuacje makrosów w stylu, nie wiem, w sezonie truskawkowym czy pomidorowym mamy kilogram pomidorów i nasze węgle idą od, dajmy na to, pięćdziesięciu do osiemdziesięciu, stu gramów, jest całkiem czymś normalnym. Tym bardziej, że słońce świeci wtedy w lecie, więc tak naprawdę możliwości przerobowe węglowodanów są wtedy dużo wyższe. Witamina D i te sprawy. Tak samo głodówki, dwadzieścia cztery godziny, czterdzieści osiem godzin. Kiedyś nie było jedzenia. Przychodziła zima, o kurde, nie ma co zjeść, zwierzęta się pochowały, no... Nadarzała się okazja, polowali, było jedzenie, ale gdy nie było, to człowiek tak naprawdę wykształcił mechanizm regeneracyjny. W tym czasie, w którym nie jadł, zachodziła mu autofagia, leczył się w ten sposób. Dlaczego teraz tego nie stosować? Dlaczego nie zrobić sobie czasem głodówki? Przecież nie jesteśmy świniami, żeby jeść dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku bez przerwy. C. Kompletność diety, czyli troszeczkę tak naprawdę nawiążemy do cykliczności, bo nigdy, nigdzie nie było powiedziane, że dieta keto to jest dieta eliminacyjna, węgle do zera, albo warzywa całkiem wywalić, albo mięso zróbmy same jaja na tej diecie. No nie, człowiek jest istotą tak naprawdę wszystkożerną. Jesteśmy na tyle dostosowani dobrze do przetrwania, chyba tylko szczury potrafią lepiej przetrwać od nas. Ale taka prawda, potrafimy <laughs> zeżreć wszystko. Nawet szpik kostny nauczyliśmy się łupać. Jedliśmy to gówno, <laughs> czego nikt nie chciał i tak naprawdę stąd mamy tak duże mózgi, że ja nie widzę sensu na przykład wywalania któregokolwiek produktu. To o ograniczenie chodzi tak naprawdę, a nie wywalenie tego całkiem, bo dlaczego? Niech dieta będzie kompletna i ja takim filarem się zawsze posługuję, jeśli komponuję swoje keto. Tak samo jeśli chodzi o na przykład frakcję tłuszczów, niech nie będzie tylko nasyconych, o bo tylko będę jadł teraz jak lew i będę zdrowy. Nie, nie o to chodzi. Muszą być wszystkie tak naprawdę kwasy. Jedno nienasycony, wielonienasycony, omega trzy, sześć, dziewięć, kolagen w diecie powinien być, cholesterol, wszystko no. Po co to sobie uwalać, a potem niszczyć sobie zdrowie i szukać w suplementach jakiegoś uzdrowienia? No, najpierw fundamentem powinna być właśnie kompletna dieta, a później to uzupełniajmy prochami i tabletkami. Nie eliminacja, a ograniczenie. Filarem numer cztery jest gęstość odżywcza produktów, czyli to tak naprawdę, co charakteryzuje te wory tutaj. Widzicie? Jeden wór jest pusty prawie, coś tam jakieś główienka nasypane, natomiast drugi jest pełny, aż się przesypuje. Nie ma <laughs> czegoś takiego jak dobre i złe produkty. No chyba to jest najgorsza farsa, jaką kiedykolwiek kto powiedział. Są gorsze i lepsze produkty, nie oszukujmy się. Niektóre mają więcej witamin i minerałów przy tej samej kaloryce. Dla łatwego zobrazowania wyobraź sobie, że masz dwa produkty. O, jeden taki, drugi taki. Oba mają taki sam ładunek kaloryczny, z czego ten ma dużo mniej witamin, a ten ma dużo więcej witamin.
Który jest lepszy? No chyba nie ten do cholery, <laughs> bo ten ma po prostu mniej wszystkiego. Ale jednak nie chodzi o to, żeby wywalić te wszystkie, tylko o balans oczywiście. Natomiast fundamentem powinny być właśnie te gęstsze odżywcze produkty. Rozsądny więc człowiek nie powinien wybierać jako fundament na przykład białego chleba, na którym se, a szyneczki se położę, bo to zdrowe. No to co to ta szynka wtedy da, skoro to <laughs> podstawą tej diety jest ten biały chleb, w którym tam nic nie ma, nie? Rozsądny człowiek jako podstawę na przykład wybierze jajko, mięsa. Pal licho, niech tam dorzuci tego chlebka jedną kromkę raz na jakiś czas, jak mi się, Boże, będzie chciał. Ale to właśnie te gęste produkty powinny być podstawą twojej diety, a nie właśnie te rzadkie chamy takie, bo na keto też są rzadkie produkty, które można wrzucić, dorzucić do diety, ale nie czyńmy z nich fundamentów. Piąty, ostatni fundament, ruch. Jakikolwiek. Jeśli zaczniesz obserwować naturę, to nie tylko na przykład będziesz patrzył na zwierzęta i będą jeść i srać, brzydko mówiąc. Natomiast co będą robić? Wszystkie będą się ruszać. Małpa będzie skakać z drzewa na drzewo. Świnia będzie skakać z błota w błoto. Tak samo człowiek. To jest, dożyliśmy takich czasów, w których naprawdę jest bardzo łatwo i nie musimy nic robić. Wystarczy sobie otworzyć piwo i siedzieć na kanapie i tak cię e, państwo utrzyma. Jednakowoż, jeśli chcesz być zdrowy, to musisz tego fundamentu przestrzegać. Wiadomo, że nie zawsze możesz od razu zacząć od tego, bo jak na przykład ważysz sto pięćdziesiąt kilo albo i więcej, no to nie oszukujmy się, kości będą boleć, nie będzie się chciało ruszać. Natomiast dieta keto i wszystkie te fundamenty tak naprawdę pozwolą ci zrzucić nieco tłuszczu, nieco wody, po czym naprawdę bardzo fajnie samemu chce się uprawiać jakiś sport. I to by było na tyle, jeśli chodzi o fundamenty, a teraz przechodzimy dalej. I jedziemy. Podstawą klasycznej odżywczej diety ketogennej, jak na pewno wiesz, jest ograniczenie węglowodanów i zmiana czerpania energii na tę z ketonów i tłuszczu, czy to własnego, czy dodanego w diecie. Inaczej prozdrowotny stan ketozy po prostu się nie pojawi i nie będziesz miał profitów czerpania energii z ketonów, takich jak więcej energii w ciągu dnia, niższe stany zapalne, czysty ryj, jak w moim przypadku i wiele więcej. Przez lata podawano różne procenty makroskładników w diecie, sam różne testowałem tak naprawdę. Jeden mówił dużo białka, mało tłuszczu, drugi mówił mało białka, <laughs> dużo tłuszczu, a jak nie ma ketozy, to dołóż tłuszczu, z czegokolwiek albo dołóż, lej oliwę do mordy, nie? Ja ze swojego własnego doświadczenia wiem, że tak to nie działa, no w odżywianiu nie ma tak, że im czegoś więcej, tym lepiej. No, to tak jakby, nie wiem, zatankować samochód ponad ilość, która zmieści się w baku. Przeleje się, nie? No tak samo jest z każdym makroskładnikiem. No podstawą mojej diety tak naprawdę jest makroskładnik, bez którego tracimy mięśnie, nie potrafimy wytwarzać hormonów i umieramy po prostu, czyli wysokiej jakości białko, ale w średniej ilości. W ostatnim filmie o badaniach naukowych dotyczących białka udowodniliśmy z pomocą dwóch badań, że tego białka nie trzeba dużo, ale nie trzeba się też go bać, nie wiadomo jak specjalnie. Widełki, które mówią, kiedy białko jest bezpieczne, to zero przecinek sześćdziesiąt trzy grama na kilogram masy ciała do trzy i pół grama białka na kilogram masy ciała. Powyżej jednak tego progu, czyli jeden przecinek siedem, nie ma żadnych różnic pod względem zdrowia, regeneracji, korzyści zdrowotnych, czy nawet budowania masy mięśniowej. Poniżej jednak tego progu, czyli jedynki, istnieje niebezpieczeństwo, że będziesz niedożywiony, ani nie zbudujesz i nie ochronisz masy mięśniowej przed spadkiem. Po jaką cholerę więc być tu czy tu, jak można ani nie marnować tego składnika, ani nie ryzykować niedoboru, nie? Białko w nadmiarze powyżej tego progu może również utrudniać wejście w stan ketozy, bo powyżej bliżej nieokreślonego progu białko po prostu zmieniane jest w cukier. A cukru nie chcemy na diecie keto, nie? Jeśli więc ja sobie komponuję dietę keto, raczej na tym poziomie stawiam białko, czyli jeden przecinek pięć, w porywach jeden przecinek siedem i to jest uniwersalna taka ilość białka, jaką rekomenduję na keto, moim takim. Teraz przechodzimy do węglowodanów, czyli twojego dotychczasowego źródła energii. Pewnie masz tyle, co ja te siedem lat temu. O tak wyglądałem na czterystu gramach węgli, a powinieneś mieć zdecydowanie mniej, o tyle. Nie ma uniwersalnej ilości węgli, aby zaszła w twoim organizmie ketogeneza, czyli pokrótce bycie na ketozie. Są natomiast dwie drogi do jej osiągnięcia. W teorii najlepsza, czyli całkowita głodówka, bo umówmy się, każde pożywienie, nawet białkowo-tłuszczowe, zawsze, zawsze w jakiś sposób podnosi cukier we krwi, więc minimalnie opóźniasz wejście w stan ketozy, nie? Głodówkę jednak jako rozpoczęcie diety keto od lat uważam za najgłupszy pomysł, jaki istnieje, bo jeśli zaczynasz dietę keto w słabym zdrowiu, w organizmie występuje wysoki stan zapalny i różne choroby, a hormony szaleją u ciebie jak podczas okresu u nastolatki, to po prostu, no krótko mówiąc, wysypiesz się z tak wielkim zapałem, z jakim zaczynałeś, wrócisz na wysokie węgle z jeszcze większym impetem. No taka prawda. Jeśli zaczynasz dietę ketogenną, to według mnie bardzo łatwo jest spróbować protokołu Equast lub kilkudniowej diety carnivore, które co prawda są mocno eliminacyjne i osobiście rekomenduję je tylko jako okresowe wariacje keto, ale możesz to zrobić też w tradycyjny sposób. Jeść po prostu wszystko, lecz z ograniczoną ilością węgli do dwudziestu, tak pięćdziesięciu gramów w porywach, no w zależności od aktywności oczywiście. Czy liczyć kalorie podczas adaptacji? Według mnie wystarczy podliczanie samych węgli i jedzenie do syta, tak ketogenicznie typowo. Tak jak w przypadku głodówki, klasyczna droga ograniczenia węglowodanów ma swoje pułapki oczywiście. Nie raz, nie dwa widziałem, jak ludzie już na adaptacji chcieli schudnąć pięćdziesiąt kilo, narzucili sobie deficyt kaloryczny taki, wiecie, duży, a za chwilę chodzili głodni, przez co rzucali się od razu na cukier, no bo jak się nie nauczyłeś jeszcze korzystać z ketonów i z tłuszczu, no to na co? Mózg się cieszył, bo to cukier, a jak fajnie. No i tyle tak naprawdę ketozy było. Jeśli już musisz liczyć kalorie, bo to twoje zboczenie, zacznij sobie od zera kalorycznego, ale też nie forsuj się, jeśli nie dobiłeś na przykład do swoich kalorii, bo tak trzeba i zaraz będziesz lał olej do gęby, bo brakło kalorii, a jeszcze masz limit. Nie, na keto tak dobrze odczuwa się sytość, że naprawdę tego nie potrzebujesz. Jeśli nie dobiłeś do e, swoich kalorii, no to nie jedz już więcej i tyle, idź spać. Doskoczyłeś do kalorii? Dobrze. Nie? Drugie dobrze. Z ważnych rzeczy to jeszcze tak. A, to najgorsze w sumie. Podczas adaptacji przez dzień lub kilka mogą wystąpić ogromne wręcz spadki energii, a to dlatego, że przez całe życie korzystałeś z innego źródła energii, nie? Czyli z węgli. Jakby odciąć rakiecie nagle paliwo w połowie, no to też by spadła. Organizm powinien przestawić się na efektywne palenie tłuszczu w kilkadziesiąt godzin bez węgli. Mówiąc krótko, trwa to od jednego do trzech dni tak e, typowo i wtedy dopiero zaczynasz czuć się fantastycznie. Natomiast pełna adaptacja trwa nawet miesiąc, nie oszukujmy się, ale uwierz mi, opłaca się poczekać. Na keto adaptacji mogą też wystąpić bóle głowy, ale to już bardziej przez nieumiejętne dobieranie rzadkich odżywczo produktów takich chamskich, pozbawionych, wiesz, elektrolitów, jakieś batoniki takie z biedry na <laughs> maltitolu, jakieś tam cukiereczki, ksylitolki. No byle było mało węglowodanów, nie? To, co tam w środku jest, to, to mnie to nie interesuje. Aby tego się ustrzec, po prostu wybieraj gęste odżywcze produkty, zwiększ podaż wysokiej i jakościowo bogatej w magnez wody, suplementuj elektrolity bądź pij wodę leczniczą jak zuber chociażby. A co z tłuszczem? Jak najwięcej, jak najmniej? Kiedyś pewnie rzuciłbym jakąś proporcją i powiedział, o tak ma być procentowo, albo o tak Dziś jednak powiem inaczej, bo choć istnieje wiele wspaniałych tłuszczowych produktów, to wszystko to i tak można przeholować. Nawet alkohol jest spoko w rozsądnych ilościach. Każdy mężczyzna uwielbia się rozpłynąć w tym wyższym stanie świadomości, gdy wędrujemy poprzez świadomości, poprzez światy. Ale jak zaczniesz pić po prostu za dużo, to kończysz jak świnia, no. Pijesz jak świnia, jesteś świnią. Tak samo można przeholować każdy z tych makroskładników. To nie oszukujmy się, taka jest prawda, bo jak przeholujesz węgle, no to co? To od razu lecisz na słodkie, od razu ochota się robi. To bym coś pochrupał takiego dobrego, może chipsika, może jakieś gówno inne. I nagle ty jesz i tak naprawdę twoja wewnętrzna świnia, która się darła o to słodkie, uzewnętrznia się i też się stajesz tą świnią właśnie. I żeby usystematyzować, na diecie keto nie trzeba liczyć kalorii, ale kalorie się liczą. To nie tak, że dzięki temu, że jemy tłuszcz, że mamy ketony we krwi, to nagle kalorie e, znikają w nas jakoś magicznie. Oczywiście dieta keto ma dużo fajnych narzędzi, które pozwalają utrzymać swoją wagę, tak jak na przykład samo chuchanie ketonami albo sikanie nimi, nie? No to przecież to jest marnowanie energii po prostu, nie? Dodatkowo, jeśli wybierzemy tłusty wariant, taki, który obfituje w kwasy tłuszczowe nasycone, które mają dużo cholesterolu, one faktycznie dużo bardziej sycą, nie chce się sięgać po jakąś przekąskę. Jednakowoż nie rób tego błędu, że <laughs> o co, co to? Nie chudnę? A wiem, to przecież mówili, że jak na keto jest za mało tego yy, ketonów we krwi, to trzeba więcej tłuszczu zjeść. To ja zjem tłuszcz i schudnę. I delikwent brał sobie yy, ten masełko orzechowe z łyżeczką i z łychy tak zjadał, a potem się dziwił, czemu przytył. No nie, no, no keto nie zrobi takich cudów. No jak będzie, jak będą tak monstrualne ilości kalorii, to choćby się zesrało to keto twoje, to nie schudniesz, a nawet przytyjesz na takich ilościach kalorii, no niestety. W przypadku tłuszczów nasyconych tak, za chwilę polecisz e, ze sraczką tłuszczową i, i po prostu te kalorie się zutylizują w jakiś sposób, ale nie wszystkie produkty będą tak działać. Złota proporcja według mnie na dzisiaj. To się może zmienić za pięć, za dziesięć lat oczywiście. Na dziś jednak co mi służy? Najważniejszy makroskładnik, czyli białko, bez którego umrzemy, jeśli nie będziemy mieć go w odpowiedniej ilości. jeden do jeden przecinek siedem grama na kilogram masy ciała. Węglowodany w typowy dzień treningowy czy nietreningowy od dwudziestu do pięćdziesięciu gramów, nie na kilogram masy ciała, tylko ogółem, żebyście sobie nie pomylili. Białko to jest proporcja na kilogram masy ciała, czyli jeden przecinek siedem na przykład jak ważysz osiemdziesiąt kilogramów, to jeden przecinek siedem razy osiemdziesiąt, więc tam wychodzi chyba ze sto dwadzieścia, ze sto czterdzieści gramów dziennie. Natomiast tutaj to nie jest, tego już nie mnożymy. To jest już e, finalna taka wersja. Jest to najtrudniejszy makroskładnik według mnie, jeśli chodzi o e, komponowanie diety keto, bo tutaj w zależności od aktywności naprawdę możemy mieć dużo więcej tych węgli. Jednakowoż mój typowy dzień to jest od dwudziestu do pięćdziesięciu gramów ogółem węglowodanów. I nie bawię się, wiecie, o netto, brutto, srutto, tyle ile mam, to tyle jem. Natomiast zdarzają mi się też dni, w których mam sto, sto pięćdziesiąt. Zdarzają się takie okresy, w których mam dwieście gramów węgli na przykład. Latem, kiedy jem truskawki, kiedy są pomidory. Dlaczego nie mam z tego skorzystać? Faktycznie ten stan ketozy będzie dużo niższy wtedy, prawdopodobnie będzie się wahał w przedziale zero przecinek trzy, zero przecinek dwa, zero przecinek cztery, ale przy mojej aktywności fizycznej za chwilę wracam do lekkiego keto, więc nie widzę tutaj żadnego problemu. Natomiast dla większości z Was i dla ludzi, którzy na przykład nie trenują, od dwudziestu do pięćdziesięciu gramów będzie bardzo spoko i nie widzę tutaj sensu dokładania. Natomiast jeśli jesteś jakimś ultramaratonistą, to nie bój się tych węgli dokładać, bo co to jest dla ciebie na przykład jak ty przebiegniesz, nie wiem, pięćdziesiąt kilometrów Co to jest dla ciebie sto gramów węgli? Tłuszcz natomiast sto gramów plus. Tłuszcz oczywiście jest naszym fundamentem energetycznym, z niego będziemy korzystać, yy, wiecie, jeśli będziemy po prostu biegać, ćwiczyć amatorsko, cokolwiek robić w życiu, nawet siedzieć, to będziemy tłuszcz swój palić, albo właśnie ten podany z zewnątrz z pożywienia. Natomiast co to znaczy sto plus? Dawniej pewnie rzuciłbym proporcję. O, to tu musi być, wiecie, sześćdziesiąt procent ogólnej kaloryki z tego, jak białka jest dwadzieścia plus tego. Albo jeszcze wcześniej bym powiedział, nie, to osiemdziesiąt procent musi być tłuszczu. Jednakowoż powtarzałem zawsze, że dieta keto nie polega na tym, żeby zalewać ryj y, smalcem, oliwą czy czymkolwiek, a jeść do tej pory, dopóki jesteś nasycony. Jeśli nie czujesz głodu, jeśli wszystko jest w porządku, to możesz nawet i stu, na stu gramach tak naprawdę skończyć. Jeśli nadal jesteś głodny, dokładasz tego tłuszczu do posiłków. Badasz faktycznie tą zależność, kiedy proporcja tłuszczu jest właściwa w twoich posiłkach, a kiedy nie. Bo później będzie ci już dużo łatwiej, na przykład, o, to na mnie działa super proporcja jeden do dwa i pół, jeśli chodzi o białko i tłuszcz. Więc dwa i pół z tłuszczu to będzie, jak mam sto gramów białka, to dwieście dziesięć tłuszczu jest super. Automatycznie to będzie wychodziło, więc ja bym tutaj nie zakładał jakiejś specjalnej proporcji, że o, osiemdziesiąt procent teraz ma być i tak masz jeść, chociaż <laughs> nawet nie czujesz, że jest to właściwe. Tylko tłuszcz traktujemy jako energię, która nas syci i nie zrozum mnie też z drugiej strony źle, że o, to Kocur powiedział, że nie potrzebuje dokładać, a chodzisz zmęczony, taki zesrany. No też nie o to chodzi. Tłuszczu dokładamy do tego momentu, aż jesteśmy nasyceni, chyba że po prostu coś ci się nie podoba w twojej diecie, na przykład nie budujesz masy mięśniowej, na przykład e, masz mało energii, twoje treningi są niesatysfakcjonujące, zwiększasz tłuszcz i badasz swoją proporcję. W większości przypadków gdzieś pomiędzy tymi widełkami jest złota proporcja energetyczna, czyli jak masz sześćdziesiąt do osiemdziesiąt procent ogólnej kaloryki z tłuszczu, to wtedy zauważyłem, że większość ludzi właśnie jest taki, o kurde, keto fajne, tak mam dużo energii. Więc w to bym celował. I teraz mój taki przykładowy dzień, jak to mniej więcej wygląda na diecie keto, już wam pokazuję. Jak wiecie, ja na co dzień nie liczę kalorii, a chciałem wam tak jakby pokazać, jak to mniej więcej wygląda, więc sobie to podliczyłem i tak to się u mnie prezentuje. No dobra, teraz znasz moje złote proporcje, jeśli chodzi o komponowanie mojej diety keto. Za chwilę przejdziemy do stricte produktów, których używać. Natomiast jeśli nadal po obejrzeniu wszystkich tych darmowych poradników, a nawet i tego, nie wiesz, jak ułożyć swoją dietę keto, to zapraszam Cię na kocur keto online kropka p l, gdzie ułożymy Ci naprawdę dobrą dietę keto bez spiny z opcją nadzoru dietetyka. Popatrz, jakimi pięknymi przemianami możemy się pochwalić. kocur keto online kropka p l z linku w opisie. Natomiast dla tych najbardziej wygodnickich mamy jeszcze catering pod keto kropka p l, w którym osobiście ugotujemy Ci przepyszne dania z opcją adaptacji keto i dowieziemy w niemal każde miejsce w Polsce. Nie używamy oleju rzepakowego, a smażymy na maśle i smalcu. A teraz do rzeczy. I przechodzimy do białka. Jakie źródła białka wybierać, jeśli chodzi o dietę keto? Oczywiście zwierzęce, bo są po prostu kompletniejsze, posiadają pełny profil aminokwasowy i w ogóle jakoś tak lepiej smakują. Pamiętając o filarze z punktu D, czyli gęstość odżywcza, źródła białka też są mniej lub bardziej gęste odżywczo. Jako fundamenty wybieramy przede wszystkim te najgęstsze odżywczo, Zaczynając od jajka, które ma wzorcowe białko. Posiada komplet witamin i minerałów. Oprócz witaminy C tak naprawdę jajko ma wszystko. Dalej idziemy raczej w stronę podrobów, czyli serca, żołądki, yy, wątróbka, masa retinolu, komplet witamin, minerałów, naprawdę gęsto odżywczo i jeszcze tanie. Później ryby, co to dla nas oznacza? Oczywiście komplet nie tylko dobrego jakościowo białka, ale również kwasy omega trzy przeciwzapalne, świetnie podwyższające odporność i to nie wszystko oczywiście, co posiada ryba. Ale teraz nie o rybie, tylko właśnie o źródłach białka. Dalej mięsa, takie jak wieprzowe, wołowe i skóry. Co to dla nas oznacza? Najlepiej wybierać takie tłuste mięso, czyli jak już masz ze skórą, to zjedz tą skórkę, bo co jest pod skórą? Chyba każdy wie, jak na przykład kleista jest bardzo golonka, nie? To nie tak, że tłuszcz jakiś klei tam. To jest właśnie kolagen. Kolagen odmładza, nie pozwala się starzyć tak szybko jak, jak weganie. <laughs> No weganie nie mają kolagenu w diecie, więc dlatego tak szybko się starzeją. Jak kurczaka wybierasz, to też nóżki raczej wieprzowe, a nie, a nie pierś kurczaka. Oczywiście pierś fajnie czasem zjeść. No i co oczywiście nabiały wszelkiego rodzaju, czy to żółte sery, czy jakieś tam twarogi. Nie ma co się też przejmować zawartością węgli w, tym, w tych serach. To jest fermentowane, to nie działa tak jak normalny węgiel. Chyba wszystko o tym białku. Boże, ile można pierdzielić o białku. I teraz najtrudniejszy temat, węglowodany na keto. W sumie nie zdziwię się, jak nic nie zrozumiesz z tego, bo to jest dosyć... Ten... No chodzi o to, że... To jest tak z tymi węglami, że to jest... Dobra, i węglowodany, najtrudniejszy temat, czyli jak tu tego ugryźć jak najwięcej, ażeby jeszcze pozostać na diecie ketogennej, żeby stan ketozy był, nie? Po co nam w ogóle węgle na diecie keto? No oczywiście jest to bardzo fajny dodatek witamin i minerałów, tych, których ciężko nam uzupełnić z diety typowo odzwierzęcej i tylko odzwierzęcej. Jest to dodatek fajnego błonnika, oczywiście lepsza kubka, ale węgle nie są nam w ogóle potrzebne do życia. Jeśli mamy za mało węgli, to organizm po prostu w procesie glukoneogenezy sam sobie je wytworzy. No co jeszcze węgle? Oczywiście dobre, tak smakują, fajnie se dodać jakiegoś warzywka do bulionu, yy, wrzucić sobie do mięska jakieś tam warzywka i będzie smaczniejsze, no nie oszukujmy się. Dawniej oczywiście węgle były bardzo przydatne, jeśli chodzi o szybką energię, bo węglowodany są nieco szybciej przetwarzane niż tłuszcz. Ale w dzisiejszym codziennym życiu, no niestety nie mamy takich sytuacji jak dawniej, że nas goni jakiś chłop popieprzony z włócznią i chce nas zabić, albo lew nas goni, nie? No nie potrzebujemy aż tylu węglowodanów jak wtedy, ale niestety nasza świnia wewnętrzna zapamiętała to wszystko, co nasi przodkowie przenieśli ze swoim kodem genetycznym i po prostu bardzo, ale to bardzo lubimy smak węgli, bo nam się z czym kojarzy? No z tym, że o, zjem se węgle i będę szybciej uciekał, nie? No dzisiaj aż tak szybkiego <laughs> biegania nie potrzebujemy. W większości z nas, oczywiście zawodowcy potrzebują węgli, dlatego są na diecie wysokowęglowej, nie tak zdrowej jak tłuszczowa, natomiast każdy ma jakieś swoje priorytety. Przechodząc jednak do diety, którą ja stosuję, czyli mojego wariantu, co my tu mamy? Przede wszystkim ja bym stosował wysokobłonnikowe, zielone warzywa, pełne witamin, minerałów, fajnego błonnika. Co my tutaj mamy? Oczywiście brokuł, cukinia, ogórek, szparagi, oczywiście jako bardzo fajne źródło tryptofanu, który tak naprawdę jest prekursorem bardzo fajnych hormonów odpowiadających za szczęście, awokado, no taki bardziej tłuszczowo-węglowy produkt, potas, magnez, no niezliczone korzyści, yy, owoce, oczywiście, że na keto można owoce, zwłaszcza w sezonie, jak można w sezonie nie jeść owoców, jak to zawsze przecież człowiek szedł do tego lasu, jadł te borówki, jagody, wszystko co tam było. Nie bój się też czasami tych takich, wiesz, produktów. O, marchewka na keto? Ty idioto, to wypadniesz zaraz z keto. A co do rosołu wrzucasz? Nie marchewkę, nie seler? Powinniśmy takich mutantów genetycznych unikać, jak na przykład kukurydza, nie? No bo to przyszło z Ameryki, zmutowany sukinsyn taki, sam cukier praktycznie tam w środku jednakowoż. Jak ci żona rzuci dziesięć ziarenek kukurydzy, to nie wybiera jak ten głupi z tej sałaty, bo po prostu o, no nie będę keto. Będziesz keto, nic się nie stanie, jak raz zjesz. No Jezus, chore to takie. No i na sam koniec największy wstyd, czyli ziemnior, pyra, sukinsyn po prostu w skrócie, którym powinniśmy gardzić tak naprawdę na co dzień, jeśli chodzi o nadmiar. Jednak jak zjesz jeden posiłek na przykład rano, pójdziesz w góry, dwadzieścia pięć tysięcy kroków zrobisz i na górze sobie w karczmie zjesz żeberka z jednym ziemniakiem, który ma dwanaście gramów węgli, to co się stanie? Na co dzień gnojem gardzimy, ale jak raz zjemy, to niech nie będzie jakiegoś poczucia wstydu czegokolwiek. Dobra, tyle chyba o węglach. Pamiętaj oczywiście o cykliczności. Jak jest lato, jak słońce świeci, to wiedz, że możliwości przerobowe węgli są większe i oczywiście jak, jak chcesz troszeczkę sobie więcej węgli bez szkód dołożyć do diety, to nie zapomnij o oleju M C T, C osiem, które tak naprawdę zwiększają możliwości przerobowe węgli i co tu dużo mówić, no po prostu możesz więcej ich wtedy zjeść. I na koniec źródła tłuszczu, czyli twoje nowe podstawowe źródło energii. Skoro odwaliłeś węgle i zredukowałeś je bardzo mocno, no to z czegoś teraz trzeba korzystać. Tłuszcz na tyle jest dodatkowo fajny, że posiada cholesterol, czyli zapewnia nam sytość na długo. Nie musimy jeść co e, dwie godziny, żeby być nasyconym i nie trzeba latać, wiecie, pochrupałbym coś teraz. <laughs> Tego nie ma akurat, jeśli twoim podstawowym źródłem energii jest tłuszcz. Zdrowie, energia, no to wszystko tutaj wypisane oczywiście. Z czego tu wybierać, moi drodzy? Przede wszystkim ja tutaj wyrysowałem rzeczy, które już się pojawiały, czyli jajo, mięso z kością, mięso z tłuszczem, czyli takie rzeczy, które automatycznie są źródłem białka, ale i tłuszczu. Czasem to są źródła jeden do jednego, więc gdzieś tam być może warto będzie później uzupełnić tłuszcz z innego źródła. Natomiast tak jak mówię, no nie ma się co męczyć, nie ma co kombinować, oliwę lać do mordy, jeśli już tak naprawdę źródło białka, takie jak jajo, posiada trochę tłuszczu i to bardzo dobrego w sobie. Tak samo mięso, takie, srakie, owakie. Buliony oczywiście jako źródło takiego typowego kolagenu plus właśnie tłuszczu. Potem wyciągamy to mięso z tego bulionu i to jest nadal źródło białka i fajnego tłuszczu. Natomiast bulion to jest złoto, jeśli chodzi o e, źródło energii przede wszystkim, ale i elektrolity, witaminy, minerały, no wszystko tam jest. Co dalej? Do smażenia jako źródło energii, do smarowania jakichś tam kanapek e, niskowęglowych. Masło klarowane, nieklarowane, zwykłe, masło ekstra, śmietana trzydzieści procent albo i więcej. To są wszystkie te źródła, które tak naprawdę są zwierzęce, posiadają cholesterol, bardzo fajnie zapychają. Natomiast dalej, w przyrodzie nie mamy tylko tłuszczów nasyconych, ale jednonienasycone i wielonienasycone. To wszystko trzeba tak naprawdę w diecie mieć. Nie tylko keto, ale przede wszystkim w keto, bo tutaj jednak bazujemy na tłuszczach. I co my tutaj mamy? Różnego rodzaju oliwy, takie na przykład jak my mamy na podketo kropka p l. Świetna sprawa, jeśli chodzi o energię, o takie uzupełnienie. Jeśli na przykład niektórzy się zastanawiają, a za mało tłuszczu mi wychodzi, jakiś taki głodny chodzę. Zrób sobie sałatkę grecką na wieczór, Trochę serka fety, trochę oliwek. Zalej to oliwą, zjedz. Mm. Co my tutaj dalej mamy? Wszystkie te specjalistyczne oleje typu olej z czarnuszki, olej z kiełków pszenicy, olej lniany, wszystkie te, które wymagają trzymania w lodówce. Też u nas na Podketo je znajdziesz, jeśli byś chciał. Niektóre przeciwutleniacze posiadają, niektóre mają kwasy omega trzy, A L A, także bardzo warto je stosować, na przykład jak olej lniany. Dalej przechodzimy. Orzechy, czy to włoskie, właściwie dużo kwasów omega trzy. Wystarczy już garść orzechów włoskich, aby zapewnić sobie dzienną dawkę omega trzy. Orzechy brazylijskie, cynk, selen, bardzo fajna sprawa. Orzechy makadamia to w sumie wszystko ma orzech makadamia, do tego jeszcze bardzo dużo tłuszczu, bardzo ketogenny tak naprawdę produkt. Ryba to tak samo właśnie jak tutaj wyrysowałem, wiecie, nie tylko zawartość właśnie białka, ale i tłuszczów najważniejszych E P A i D H A, omega trzy. To musisz jeść dwa, trzy razy w tygodniu nawet byłoby fajnie, ale jak już raz będzie, to będzie super. I dalej królowie tak naprawdę ketozy, czyli olej M C T U N T C osiem. Są to najmocniej ketogenne oleje, które pozwalają tak naprawdę zwiększać ketogenezę, pozwalają zwiększać możliwości przerobu węglowodanów. Czyli ogólnie jeśli dodasz taki olej do swojej diety, to możesz jeść więcej węgli. No królestwo jakieś. Oczywiście, dlatego dałem tutaj plusik, bo nie są to oleje wymagane. Ech, dobra, i to chyba wszystko w ogromnej pigułce. To był największy film, jaki zrobiłem o diecie keto. Wydaje mi się, że powinieneś z tego skorzystać. Nie musisz oczywiście niczego zostawiać. Jeśli skorzystałeś, to ja się bardzo cieszę. Natomiast tak to według mnie powinno wyglądać. Po siedmiu latach na mnie takie coś działa. Oczywiście na kogoś innego może nie podziałać, ale przedstawiam po prostu swój koncept diety ketogennej. I reasumując teraz to wszystko, czy każdy powinien być na diecie keto? Według mnie uważam, że jeśli nie masz żadnych przeciwwskazań zdrowotnych, to czemu nie? Powinieneś, myślę, że powinieneś spróbować. Uważam, że każde ograniczenie węgli będzie zdrowotne, będzie zmniejszało stany zapalne. Nie musisz być od razu na keto, możesz być też na low carbie, po prostu zmniejsz trochę węglowodany, bo nie potrzebujesz tego tyle, ile myślisz. Od razu będzie życie lepsze. Z drugiej strony, jeśli wywodzisz się na przykład z Japonii, całe lata, tysiące lat twoi przodkowie żarli dużo ryżu i ryby, no to po co się męczyć tak naprawdę, skoro to daje ci naprawdę długie życie i satysfakcję z tego życia. No, ja bym nie szukał tutaj dziury w całym i po prostu pozostał przy tym, co twoi przodkowie jedli długo, ale z drugiej strony człowiek się zastanawia, skoro w tak długowiecznym kraju jak Japonia, gdzie żyją ponad sto lat, nadal najczęstszą przyczyną śmierci są zawały, gdzie nie jedzą tyle cholesterolu, no to co to do cholery? Coś tu chyba jest nie tak. Ale to już temat na inny film, który niedługo. Dzięki, że byłeś ze mną w tym filmie, niezależnie na jakiej jeszcze jesteś diecie. Życzę ci wszystkiego dobrego, do następnego odcinka. Nie ufaj autorytetom, sprawdzaj różne źródła. Wszystkiego dobrego i koniec! Po najlepsze produkty pod dietę keto, oleje, mąki, smalec, pasztet czy nawet catering, zapraszam Cię do naszego sklepu podketo kropka p l. Po gotowe plany keto rozpisane indywidualnie pod Ciebie pod nadzorem dietetyka, zapraszam Cię natomiast z linku w opisie kocur keto online kropka p l. Dzięki, niezależnie na jakiej diecie jesteś, jeszcze życzę Ci wszystkiego dobrego i do następnego odcinka. Koniec!